Więc dzisiaj opowiem o odbudowie Warszawy, który z tego aspektu społecznego manifestu PKWN się przewijał, bo to jest jeszcze przed wybuchem Powstania Warszawskiego, a więc jeszcze nikt nie wiedział, jakie zniszczenia dokonają Niemcy w zemście za powstanie. W ogóle jeszcze nikt nie miał, wszyscy nie mieli do końca wiedzy o tym powstaniu w takim sensie, jakie skutki ono przyniesie. Ale moja wypowiedź byłaby na temat odbudowy Warszawy niekompletna, gdybym pominął aspekt przedwojennej Warszawy, bo to wszystko się ze sobą łączy. Warszawa właściwie od połowy XIX wieku, drugiej połowy XIX wieku, a więc od upadku powstania styczniowego tak naprawdę zaczęła się rozwijać jako miasto przemysłowe, też powoli to historyczne centrum przechodziło z rynku Starego Miasta do tego obecnego, które mamy na skrzyżowaniu Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej. Tam rzeczywiście zaczęły powstawać sklepy, zaczęła mieszkać polska, znaczy warszawska burżuazja. No i to świetnie bardzo opisał w Lalce Bolesław Prus, opisując taką mieszaninę arystokracji, burżuazji na krakowskim Przedmieściu i Nowym Świecie. No i mamy kilka rzeczywiście takich bardzo dobrych seriali właśnie na podstawie powieści Bolesława Prusa. I ta Warszawa rozwijała się, tak można powiedzieć, bardzo chaotycznie. Jeszcze do tego były stare obwarowania, jeszcze z czasów Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Tu były wały Lubomirskiego od strony Okopowej, północno-zachodniej, północno tak wchodzącej w południową część pod Mokotów. Mieliśmy różne majątki ziemskie, mieliśmy ogromnych posiadaczy, czyli w Branickich na przykład, jeżeli chodzi o Wilanów, Ursynów czy Las Kabacki. Więc w momencie, kiedy Polska odzyskała niepodległość, Warszawa już była takim miastem bardzo ściśniętym, bardzo o zwartej zabudowie i ogromnych dysproporcjach społecznych. Czyli takie kamienice jak ta były normą, ale właściwie tak naprawdę rozwój, bo ta kamienica jest z końca lat 20., na początku 30. W latach 20. rząd zaczął wspierać rozwój prywatnego budownictwa czynszowego, w którym można było w zależności od komfortu mieszkania od góry mieszkali ludzie bardziej zamożni, adwokaci, prawnicy, sędziowie, a na dole no bardziej tacy osoby, które rodzinami w jednej izbie potrafiły mieszkać. No i to tutaj można powiedzieć, nie wiem, jaki był przekrój społeczny, ale ten blok był, ten kamienica była typową taką kamienicą studnią, która którą budowano na zasadzie takiego, że właściciel zgłaszał się do banku, dostawał zgodę na budowę, brał kredyt, więc ta kamienica, ta prawdopodobnie też, jak i inne, były od komina aż do piwnicy, od piwnicy aż po komin zadłużone. I Warszawa jako takie miasto trochę dysfunkcyjne funkcjonowało do II wojny światowej. Obraz, oczywiście obraz, który mamy teraz, który jest jakby takim przeciwstawnym procesowi odbudowy i tego, co powstało po 1945 roku, to jest taki lukrowany obraz kilku ulic. Mamy Aleje Jerozolimskie, mamy Marszałkowską, mamy Nowy Świat Krakowską, Krakowskie Przedmieście, ale prawda taka smutna o tamtej Warszawie kloaczej, czyli Powiśle, Okęcie, Służewiec, no jest bardzo pomijana i powiem taką ciekawostkę, nasz wydawca, mój i Piotra, kiedy pisaliśmy, tworzyliśmy książkę Wszystkich nas nie spalicie o reprywatyzacji, która ukazała się prawie 4 lata temu, no to miał bardzo wielkie trudności ze znalezieniem prawdziwego obrazu takiej przedwojennej, bezdomnej, kloaczej Warszawy, ponieważ no trudno, żeby ówczesne władze Warszawy <laughs> chwaliły się takim wątpliwym sukcesem.
Nawet reportaże o tych były cenzurowane.
Oczywiście tak, wane, dokładnie. O tym zresztą pisał Filip Springer w 13 piętrach. No i to potem już o nim wspomnę. Natomiast oczywiście jest taki pozytywny obraz jeszcze w czasach PRL-u Stefana Starzyńskiego. Ja tu chcę podkreślić, że rzeczywiście on jest takim bohaterem, ponieważ zachował się godnie w czasie kampanii wrześniowej, gdy wszyscy jak szczury pouciekali do Rumunii, niby to się nazywa internowanie rządu, ale tak naprawdę ucieczka rządu przez niby Rumunię do Francji, a dalej do Wielkiej Brytanii miała tak z założenia być. Ale co jest najważniejsze, już w latach międzywojnia, a właściwie już istniały takie grupy bardzo mocno lewicujące, działające w awangardzie. Już nie pamiętam, bo to już bardzo mnóstwo znanych nazwisk tamtych czasów, którzy już uważali, że Warszawa rozwija się bardziej antyspołecznie niż prospołecznie i zupełnie inną tą wizję Warszawy, bliższą tej, która jest obecnie, jeżeli chodzi o przestrzeń publiczną, ta, która była realizowana w okresie w latach 40., 50. Właśnie krytykowali jednocześnie ten burżuazyjny charakter, ten antyspołeczny Warszawy i tworzyli tak zwane szkoły w podziemiu swoje własne właśnie koncepcje, co też bardzo świetnie zostało zaprezentowane na wystawie, którą współtworzyła Syrena, kolektyw Syrena, czyli Warszawa, w ramach festiwalu Warszawa w budowie, czyli spór o odbudowę Warszawy. Jak wiecie, Warszawa no, dość mocno ucierpiała w czasie kampanii wrześniowej, nie na tyle jak potem po powstaniu, ale już wtedy pojawiały się różne koncepcje, włącznie ze słynnym planem Pabsta, czyli całkowitym zrównaniem Warszawy i zrobieniem z nich typowego idyllicznego dla prowincjonalnego miasta niemieckiego. Na miejscu Zamku Królewskiego miało powstać takie hala ludowa, takie miejsce kulturalne, ale nie zostało <laughs> nie zostało na szczęście zrealizowane.
Picie piwa do Oktoberfestu.
Oczywiście wiadomo, po powstaniu, powstanie wybuchło w momencie, kiedy Armia Czerwona już była po stronie prawobrzeżnej, więc ta Warszawa przedwojenna przetrwała, co też możemy zobaczyć, może nie do końca, no bo też ta struktura tych budynków się nieco zmieniła, ale mniej więcej można zobaczyć, jak Warszawa przedwojenna wyglądała. Natomiast tutaj mieliśmy w ogromnym stopniu ogromne zniszczenia po upadku powstania i wysiedleniu Polaków, warszawiaków do Pruszkowa, do obozu tymczasowego wraz z cofaniem się frontu. No to tutaj niszczono, palono te budynki i jak żołnierze Armii Czerwonej wkraczali, to właściwie witała ich cisza i głusza i tacy Robinsonowie jak Władysław Szpilman. Czyli bardzo niewiele osób, które ukrywały się w ruinach Warszawy. No i właściwie tak, kiedy zaczęto budować nową rzeczywistość, budować nowe państwo, no to Warszawa właściwie uznano, spisano ją na straty. Był taki pomysł, żeby zrobić tak, że Praga będzie jakby osobnym miastem, a Warszawa to będzie coś w rodzaju takiej Hiroshimy, czyli takiego miasta pomnika. I właściwie nikt we władzach komunistycznych nie widział sensu odbudowy Warszawy. Zastanawiano się, czy to bardziej stawiano na Łódź. Po pierwsze dlatego, że jest blisko, po drugie ma bardzo robotniczą historię, anarchistyczną, socjalistyczną, komunistyczną, więc się idealnie na stolicę nadaje. Ale jednak władze radzieckie postanowiły że jednak Warszawa zostanie odbudowana, ponieważ będzie to bardzo motywujące dla Polaków impuls do odbudowania kraju, ale i tak niezależnie od tego, co politycy postanowili, to i tak już tutaj wracający warszawiacy i osoby przybywające z prowincji postanowili na własną rękę odbudowywać Warszawę wbrew nawet już usankcjonowanym, zakładanym tutaj planom. I ta kamienica jest tego świetnym przykładem. Jak zwrócicie uwagę na mury tej naszej kamienicy syrenowej, to każda cegła się różni, bo jest to wynik tego, że osoby jak zajmowały kamienicę, niezależnie od tego, jaki był jej stan, to szli na gruzy, odkopywali cegły i po prostu wypełniali to, dopóty nie znajdzie się jakiejś wydajnej metody, żeby ten budynek ochronić przed zniszczeniami. Ta kamienica, no bo wiadomo, ta kamienica miała iść do rozbiórki, jak bardzo wiele innych, ale nie poszła ze względu właśnie dlatego, że trudem lokatorów udało się ją zabezpieczyć tak, żeby mogła w następnych latach służyć lokatorom. Oczywiście wiadomo jest, że władze, że to był jeden z niewielu przypadków, kiedy to społeczeństwo wyprzedziło działania polityczne. No władze uznały, że jej się to po prostu opłaca, więc postanowiły stworzyć, usankcjonować działania administracyjnie i powołano, na początku się to nie nazywało Biuro Odbudowy Stolicy, ale to znane jest jako BOS. Nie mylić z Bankiem Ochrony Środowiska. <laughs> To też jest bardzo często mylone, jeśli osoby się nie za bardzo wiedzą, jak w pełni to brzmi, więc BOS miał siedzibę na ulicy Chocimskiej w jednym z ocalałych bardzo ładnych modernistycznych budynków. Natomiast studia planistyczne znajdowały się w budynkach dawnego szpitala Czerniakowskiego, znanego wam pewnie z historii Powstania Warszawskiego. No i jeżeli chodzi o BOS miał początkowo tutaj plany zrobić dzielnicę rządową. To, że mamy niedaleko na ulicy Wspólnej budynek Ministerstwa Rolnictwa, to nie jest tak, że on sobie powstał jako cała koncepcja. To była dzielnica rządowa, ale tak jak mówię, to jest właśnie jeden z niewielu przypadków, kiedy społeczeństwo wyprzedziło polityków, więc no trudno było wbrew wbrew społeczeństwu wchodzić i burzyć te budynki, więc skończyło się tylko na Ministerstwie Rolnictwa i budynkach należących do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. I to tyle było z tej dzielnicy rządowej. Mamy też oczywiście budynki, do których należy też hotel dawny Warszawa, został sprywatyzowany. To jest ta tak zwana peretowska koncepcja, która znalazła też w Rotterdamie swoje właśnie ucieleśnienie. To jest wbrew też opinii, że Warszawa była głównie budowana pod koncepcję moskiewską, czy tak, no oczywiście te szerokie arterie rzeczywiście przypominają drogi w Moskwie, główne arterie, bo spodziewano się, że wraz ze stabilizacją ludzie będą nabywać samochody. Na szczęście aż tak dużo tych samochodów nie było. Jako miłośnik komunikacji publicznej mówię to z pewną świadomością i radością. No niestety to już jest inny temat. Natomiast BOS rzeczywiście, do BOS-u należały, żeby to podkreślić, osoby bardzo z różnych środowisk. Byli inżynierowie, którzy działali już w II Rzeczpospolitej, byli uczestnikami Powstania Warszawskiego. Taką naczelną postacią był oczywiście Sygalin, który jest teraz takim czarnym ludem, czy czarnym bohaterem tej odbudowy, ponieważ teraz przeciwnicy koncepcji tej odbudowy Warszawy, jaką mieliśmy, właśnie sobie mają w jego osobie używanie. Natomiast BOS przede wszystkim, no był też Jan Zachwatowicz, który jest autorem ogromnego sukcesu, jakim jest odbudowa Starówki, ale też przyłożył rękę do odbudowy Zamku Królewskiego wraz z profesorem Lorencem. Oczywiście no, były w BOS-ie bardzo różne koncepcje tej odbudowy Warszawy. Czy tą część odbudowywać, czy inną zachować, czy wręcz przeciwnie wyburzyć. I były to spory wykraczające nawet poza okres istnienia BOS-u, bo część pracowników BOS-u, włącznie z Sygalinem, znalazło się w Radzie Państwa, w biurze konserwatora zabytków i naczelnego Sygalin, o ile dobrze pamiętam, został naczelnym architektem Warszawy. Więc to, że BOS zespolił ze sobą tak bardzo wiele młodych ludzi o poglądach bardzo często różnych, bo wynikało z tego, że na przykład kiedy przychodzili studenci Jana Zachwatowicza, to słyszeli od niego, no władza jest taka, jaka jest, ale możecie mieć różny stosunek, ale najważniejsze jest, naszym celem jest odbudowa Warszawy, więc to jest mi bardziej bliższa koncepcja, niżeli bujanie się po lasach <laughs> i walczenie O, nie wiem, drugą interwencję z zachodu. Więc myślę, że Biuro Odbudowy Stolicy miało koncepcję, i też trzeba pamiętać, że czasy lata 40. i 50. to jest rewolucja społeczna. Tutaj, no bo jest taka dyskusja, no bo co to za ludzie w centrum zamieszkali? To samo bydło i swołycz, ludzie ze wsi i właściwie, że elity w centrum miasta zastąpiły ludzie gorszego, że tak powiem, sortu. A tak naprawdę to był ogromny przewrót wobec tego, co mieliśmy tutaj w okresie międzywojnia, czyli była mieszanina różnych ludzi, którzy różną mieli pozycję społeczną w okresie międzywojnia. Więc ta mieszanka, że tak powiem, lokatorska dała raczej moim zdaniem pozytywne społecznie, bo też podciągnęła cywilizacyjnie ludzi, tak? I bardzo wiele osób, to zresztą nawet jest w filmach, właśnie wręcz się, jak wchodzą do łazienki, to się wręcz bawią, dla nich zabawa, albo kąpią się tak długo, bo po prostu wcześniej z czymś takim nie mieli do czynienia. To widać, jak jest ogromny dysonans poznawczy z tym, co mieli przed wojną, a co mieli w czasie wojny. Oczywiście ten proces modernizacyjny nie postępował tak szybko na prowincji, ale jeśli chodzi o Warszawę i wyciąganie Warszawy z ruin, podnoszenie z ruin, był to ogromny postęp. Zresztą mamy tutaj bardzo całkiem ładny zespół budynków na Nowolipkach na Muranowie. Zresztą jest wystawa w Muzeum Polin o budowie Muranowa. To był taki, to też powiem ciekawostkę, bo Muranów powstał na ruinach getta i bardzo wiele osób, które przeżyły getto, przeżyły Holokaust, kiedy dowiadywały się, że dostają przydział właśnie, to odmawiały przyjęcia ze względu, że owszem, wracały do siebie, ale no, trauma, jaką przeżywali w miejscu zamieszkania w czasie okupacji, no to była silniejsza, żeby się jak najbardziej wynieśli. Niektórzy się wynosili poza Warszawę, co też właśnie takich osób, które tu mieszkały przed wojną, też się wyprowadzało na zachód, bo nie chciały nawet przyjeżdżać do Warszawy.
To we Wrocławiu jest właśnie, i w Szczecinie.
Dokładnie i w Szczecinie, i w Poznaniu. I problem zawsze towarzyszył Warszawie od samego początku, to był głód mieszkaniowy. Oczywiście stopniowo, stopniowo zaspokajano je. Oczywiście pierwszy zasób był zasobem komunalnym, czyli zarządzanym przez Rady Narodowe, czyli dzisiaj byśmy powiedzieli tak, w administrację Warszawy. I mamy tutaj Plac Konstytucji, to jest taki właśnie jedno z większych dzieł Sygalina i Biura Odbudowy Stolicy, więc ten Plac Konstytucji jest taki bardzo monumentalny, połączony właśnie z tym, że to, co było kiedyś dla wyższych sfery, to teraz jest dla ludu. Koncepcja z Pałacem Kultury jako ogromnym placem właśnie nie tylko do defilowania, ale również do różnych, bo tam się kiermasze odbywały, Właśnie między innymi. I oczywiście cała odbudowa infrastruktury, też były pomysły z metrem, które potem zarzucono, więc na pewno ogromnym sukcesem zakończyło się pod względem architektonicznym i pod względem takiej, można powiedzieć, przemiany społecznej, co też nie wszystkim się bardzo podobało. Ja myślę, że też takim, co mogę powiedzieć, no oczywiście Biuro Odbudowy Stolicy zostało rozwiązane w 1949 roku, ale jednym z takich pod względem, jeżeli chodzi o czasopismo, to był tygodnik, czy miesięcznik Stolica, to też jest taki bardzo, taki był właśnie paradoks, właśnie tygodnik, miesięcznik Stolica, on się ukazywał jako najpierw Skarpa, potem miesięcznik Stolica, opisywał właśnie, można w nim, przeglądając jego archiwalne egzemplarze, można wyczytać całą historię Warszawy przez cały okres istnienia PRL-u. I właśnie ten autentyczny entuzjazm ludzi odbudowujących Warszawę był taką siłą napędową w procesie odbudowy, że nie było to w ogóle z góry narzucone. No i niestety to też miało swoje wady. No oczywiście było tak, że jeszcze w latach 50. Te potrzeby mieszkaniowe ludzi przybywających nie były zaspokajane wprost proporcjonalnie do właśnie liczby osób, więc ludzie mieszkali bardzo często też jeszcze w ruinach. Ale bardzo dobrym obrazem Warszawy przedwojennej jest serial Dom. To jest właściwie film, który można powiedzieć, że też jego specyfika, bo to był przełom lat 70., 80., był bardzo neutralny. I to trzeba chylę czoła panu Łomnickiemu za ten serial, który naprawdę dzisiaj by nie miał racji bytu, bo prawdopodobnie zacząłby się <laughs> żołnierzami wyklętymi i pewnie skończyłby się jakimiś strzelaninami w tych kamienicach. Ale mówiąc poważnie, ten proces odbudowy Warszawy, czy zaspokajania potrzeb mieszkaniowych, rozwoju prospołecznego Warszawy dopiero zakończył rok 89. Więc odmówienie o odbudowie Warszawy jako całym procesie to jest trudno określić. Ten 56 jest zamknięty u mnie w książce ze względu na to, że nie ze względu na śmierć Bieruta, tylko po prostu na wzgląd na Koniec pewnej epoki w architekturze, w koncepcji urbanistyczno-społecznej, chociaż oczywiście nie porzucono tego społecznego, to był fundament właściwie, ale też również dlatego, że zaczęto budować też zasób spółdzielczy, bo Gomułka był entuzjastą, Bierut był większym sceptykiem w kwestii spółdzielczości. No jak wiemy, ta spółdzielność już totalnie została wypaczona i nawet już nie muszę wymieniać ostatnich afer, że te spółdzielnie są tylko z nazwy. Więc jeżeli chodzi o Warszawę, rzeczywiście przede wszystkim też ważny jest aspekt ekologiczny, chociaż bardzo, jak widzicie zdjęcia z lat 60., 70., czy jeszcze nawet 80., jest bardzo dużo skwerów. To nie jest tak, że czegoś nie odbudowywano, bo uważano właśnie to jest, co jest najistotniejsze, te właśnie wspólne parki, ogrody miały łączyć ludzi i to się nawet udawało, bo bardzo wiele osób się poznawało właśnie w parkach i ogrodach. To było bardzo ważne budowanie tej wspólnoty. I rzeczywiście tak naprawdę koncepcja tej odbudowanej Warszawy zaczęła się wypaczać z takich, a nie innych powodów w latach 80. I rzeczywiście ta Warszawa zaczęła się już powiedzmy na przykładzie Wiecha rozsypywać, a wszystko to się wiązało z tym, że no niestety w czasie stanu wojennego jedna z takich ważnych postaci dla mnie, jeżeli chodzi o odbudowę Warszawy, prezydent Stanisław Majewski, który w kwietniu ubiegłego roku zmarł, został odwołany z dnia na dzień. Jego koncepcja takiej właśnie zielonej Warszawy, między innymi to właśnie pomysł pasażu Wiecha było jego koncepcją. Może się trochę zapatrzył w plac Aleksandra, Aleksanderplatz w Berlinie Wschodnim, ale jeżeli chodzi o Stanisława Majewskiego, on był bardzo takim człowiekiem, który właśnie też działał właśnie w Szarych Szeregach, potem przystąpił właśnie do odbudowy Warszawy i był bardzo dobrym gospodarzem i właśnie on bardzo pielęgnował pamięć o odbudowniczych Warszawy, były odznaczenia. No i kiedy nastała nowa rzeczywistość, nastała reprywatyzacja, ktoś go spytał, co pan sądzi o reprywatyzacji, on mówi, że to jest właśnie to, czego się spodziewał, ponieważ niczego więcej nie oczekiwał od Solidarności, jak odwrócenie stosunków społecznych. I problem z odbudową Warszawy dzisiaj jest taki, że no mamy ten lukrowany obrazek przedwojennej Warszawy, tych paru ulic, które no ładnie się prezentują i takiego dziwnego stosunku obecnych mieszkańców, którzy uważają wyższość, no przede wszystkim dominuje święte prawo własności, że wszyscy nagle pochodzimy od szlachty i święte prawo własności jest święte, więc reprywatyzacja jest przywróceniem tego blasku przedwojennej Warszawy, bo to nie jest tylko narracja czyściciel kamienic.
Tego, żeby nie było, bo Warszawy nie było.
Tak, ale no, bo to jest swoista, ale nie, Łapię już prawicę nie na pierwszym takim przypadku takiej schizofrenii, że tutaj oddajemy hołd powstańcom, mówimy o zniszczeniach Warszawy i nagle mówimy, ale Warszawa była taka i taka przed wojną, a w ogóle nie mówi się nic o odbudowie Warszawy.
Jak to jest?
Pomija się fakt udziału również powstańców. Znaczy, historia odbudowy Warszawy jest bardzo złożona, niejednoznaczna i nie da się umiejscowić w kliszach czarno-białych, co bardzo lubi prawica, no bo to mówi językiem, przede wszystkim teraz trafia jej narracja do, powiedzmy sobie, ludzi, którzy Warszawy nie znają, tak, nie znają jej problematyki i tak naprawdę uzasadnienie reprywatyzacji jest oczywiście o tym, co zapomniałem, a co jest najważniejsze, to jest w dekrecie Bieruta. Dekret Bieruta właśnie, gdyby nie on, to tak naprawdę nie mielibyśmy uporządkowanej Warszawy, mieliśmy by kupę gruzów. Jest zresztą bardzo dużo się memów pojawiało, no niech dawni właściciele odnajdą w tej kupie gruzu swoją kamienicę. Więc niestety jest tak, że warszawianiści, do których w większości mam żal, no już piszą takie absurdy, że już nie będę mówić o panu Bojarskim, bo to jest po prostu fantasmagoria, jakiś historical fiction, że zrównywanie pracowników BOS-u do niemieckich komand niszczących to miasto zaraz po upadku powstania. To jest jakby próba narzucenia społeczeństwu swojej nieprawdziwej i wyłącznie prawicowej wizji historii antyspołecznej. I myślę, że warto pamiętać o budowniczych Warszawy. No, akurat mówię to w kontekście też Powstania Warszawskiego, bo bardzo łatwo zastąpiono w kontrze do odbudowy Warszawy, odbudowy właśnie Powstanie Warszawskie. I co jest bardzo istotne, jednym z fundamentów istnienia kolektywu Syrena jest reprywatyzacja, więc jeden z elementów kapitalistycznych stosunków, które jakby tutaj realizowano poprzez właśnie przywracanie tych stosunków prywatnej własności, czyli prywatyzację zasobu komunalnego. I tym impulsem do zajęcia tej kamienicy było morderstwo Joli Brzeskiej, a jej ojciec był jednym z budowniczych kamienicy, w której Jola mieszkała na Nabielaka 9, więc także jej historia jest klasycznym przykładem dziecka budowniczego Warszawy, tak? I dlatego opór Joli był tak silny, nie tylko, że broniła swojego prawa do mieszkania, ale także dlatego, że po prostu, no, jak pojawił się pan Mossakowski z panem Masalskim i zaczęli opowiadać drny mały, że to było ich, kiedy ona doskonale znała historię tego budynku i widziała, znała przecież historię, gdzie mieszka, no to było to zdumiewające, to po prostu było dla niej nie do przyjęcia. Dlatego myślę, że Ważne jest to, że jedną z narracji tego miejsca i kolektywu Syrena jest właśnie wspominanie o tym jedynym udanym powstaniu, czyli powstaniu z ruin, a nie wyłącznie z karabinem i z marzeniami na wroga, tylko chodziło tutaj też przede wszystkim o tym, że to właśnie nie politycy zadecydowali, tylko społeczeństwo, odbudowując to miasto. Dziękuję.
Ja bym dodał jeszcze to, że nie tylko warszawiacy odbudowywali.